Elo Bieruń 2020. Ta. Jedziemy. Ruszam tam całkiem sam, by sprawdzić, jak Bieruń rozwija się nam. Widzę, że praca wre, choć COVID szaleje, robota nie kuleje. Chciałbym znów zobaczyć tłum na rynku Bierunianie, kiedy znowu to się stanie. Póki co zgiełk to zło. Ziomal, bądź odpowiedzialny, COVID dalej jest nachalny, bieg Chwalisza odwołany, Świętojańska, Dni Bierunia, dobrze, że awansowała nasza dobra stara Unia. Jestem pewien, że to finisz, wiem, mega dzięki służbie zdrowia, ona daje radę co dnia. Trzeba tu zrobić ruch, się pomaga, więc odpalam i strategię już ustalam. Moi drodzy, pomagajmy. Dziękuję za moją nominację. Burmistrz miasta Cieszyna Gabrieli Staszkiewicz. Ze swojej strony zapraszam do wyzwania najbardziej wyluzowanego wójta w powiecie Adama Duczmala, gmina Bojszowy. Moją piękną koleżankę z sąsiedniego miasta Lędziny, burmistrz Krystynę Wróbel oraz trzykrotną olimpijkę Vancouver, Soczi, Pjongczang, wicemistrzynię świata w biatlonie, a od kilku lat bieruniankę Weronikę Nowakowską. Yo!